Dwa narcyze się spotkały, sobą zafascynowały. Między nimi zaiskrzyło. To dopiero będzie miłość. On jej wiekiem imponował. Świetnie grał, gier nakupował. Ona mu asystowała. Dobrze go wykorzystała. Dziołcha sprytna, rezolutna, choć wstydliwa, toć nie głupia. Trzy miesiące wystarczyły, wtedy sobą się znudzili. Jak to więc w miłości bywa, druga strona marudliwa. Częste kłótnie i powroty dwa narcyze darły koty. W końcu miarka się przebrała. Dziołcha szybko nogę dała. Ten ją nazwał gałganiarą, najwyższego sortu panią. Gdzie indziej znów zapolował. Gdy się znudził, rezygnował. I tak życie mu upływa. Natura narcyza taką bywa.